Na tym odcinku się rozstaniemy, coś czuję. Siema!
Tu Para Absurdu. Witam Was w nowym odcinku, tym razem odcinku walentynkowym, ale żeby za bardzo nie słodzić, przygotowaliśmy coś specjalnego, dzięki czemu dowiecie się o nas trochę więcej.
Do tej pory nasze poznanie było enigmą. Wiedzieliście tylko tyle, że to ja pierwsza napisałam do Mateusza, ale tym razem poznacie naszą pełną historię, jak to się stało, że absurd i para stała się parą absurdu. Oczywiście w naszym tradycyjnym stylu nie będzie to zwykła opowieść, że usiądziemy i wam opowiem. Musieliśmy coś namieszać.
Tak więc przygotowaliśmy sobie serię pytań, które każde z nas usłyszało.
I oczywiście nagrywaliśmy w ukryciu, druga strona była w innym pokoju ze słuchawkami, więc po raz pierwszy, tak jak i wy, usłyszymy, jak z każdej naszej strony wyglądały nasze początki. Zobaczmy.
Zaczniemy od twojej historii. Jesteś gotowa?
Nie! Pierwsze spotkanie. Pierwsze spotkanie było na zajęciach z angielskiego na studiach, bo tam się poznaliśmy. Studiowaliśmy co prawda inne kierunki, ale angielski był wspólny i pamiętam, że mieliśmy jakiś grupowy projekt. Nie pamiętasz tego?
Nie. Grupowy projekt?
Tak, byliśmy razem w grupie, Mateusz!
Poważnie?
Spotkałeś przyszłą miłość swojego życia i nie pamiętasz tego momentu? Mateusz!
<laughs> Co to był za projekt?
Na tym odcinku się rozstaniemy, coś czuję. <laughs> Pamiętam, że jak po latach mi opowiadał, to był bardzo skacowany, bo był po jakiejś imprezie, był w takim śpiochu, w takim jakby jednoczęściowym pajacu i pamiętam go z tamtego okresu tylko jako kolesia, który siedział tak.
To brzmi jak ty.
O tak. <laughs> Więc wtedy mnie nie urzekł. <laughs> No co?
Excuse me?
Ale potem, jak zaczął przychodzić na angielski ubrany tak, że ja miałam szczękę do ziemi, to zaczęłam razem z koleżankami nazywać go ten piękny od stylówek.
To ja.
I już potem codziennie go zauważałam na korytarzu.
Nie spodobałem ci się na początku?
Mateusz, byłeś w śpiochu, w pajacu, wyglądałeś jak w piżamie.
Pierwsze spotkanie, które pamiętam, to spotkanie prawdopodobnie na naszej uczelni w punkcie Ksero. I to jest chyba pierwsze wspomnienie, jakie mam w ogóle z Klaudią, jak musieliśmy coś chyba na angielski wydrukować.
Mhm.
I pamiętam, że staliśmy w tej samej kolejce zaraz obok siebie i Klaudia chyba do mnie zagadała.
I ja pewnie do ciebie zagadałam.
Nie pamiętam już zupełnie po co i co chciała.
Nie pamiętam tego momentu, ale to jest tak <laughs> bardzo ja, zagadująca do obcych ludzi w kolejce na ksero.
Czyli nie byłem jedyny?
<laughs> O nie, wydało się.
Chyba faktycznie się rozstaniemy w tym odcinku. Ale pamiętam, że nasza rozmowa się potoczyła w kierunku Azji i zainteresowania Azją. I ja byłem wtedy tak nieświadomy. Mówiła, że K-pop. Ja mówiłem, tak, tak, manga.
<laughs> <laughs> Zobacz, jaką byłam taką afiszującą się z tym fanką, że pierwsza przypadkowo spotkana osoba, słucham K-popu, rozumiesz? K-pop. Korea, słyszałeś coś?
K-pop to życie.
K-pop. K-pop to życie, K-pop to miłość, K-pop to prawo, K-pop to sprawiedliwość.
Dobra, to chodź. A pierwsze spotkanie, pierwsza randka to chyba kiedyś, jak wracałem z pracy, już mnie Klaudia męczyła, męczyła, żebyśmy się spotkali, żebyśmy gdzieś poszli na randkę i kiedyś wracając z pracy powiedziałem, dobra, pójdę gdzieś i spotkaliśmy się w pawilonach, to jest taki punkt dla studentów w Warszawie, gdzie wszyscy piją i się bawią, więc tam było nasze pierwsze spotkanie.
Aha, więc tak to pamiętasz, że cię męczyłam i się zlitowałeś i poszedłeś.
No bo zawracałaś gitarę, a ja byłem zmęczony po pracy. <laughs> Kto kogo zaprosił na randkę?
Ja zaprosiłam Mateusza na randkę. On pewnie powie, że to nie ja, tylko on, <laughs> bo to było tak, że ja przez 2 miesiące co najmniej bardzo, ale to bardzo się starałam, żeby go wyciągnąć gdziekolwiek i prosiłam go, żeby umówił się ze mną na kawę, a on mi odmawiał.
Nie zawracałam dupę, tylko mi się
Więc
Ale
podobałeś, tak?
zawracałaś mi dupę.
mi się nie odmawia, więc ja bardzo, bardzo mocno nalegałam, aż w końcu się na tyle obraziłam, że tyle razy mi odmówił, że w końcu sam mnie zaprosił, ale ja uważam, że to ja go zaprosiłam jako pierwsza, bo to po prostu była moja przebiegła gra.
Odmawiała. Uwielbiam, że ty naprawdę mieszasz wydarzenia. Ty masz...
Jak to?
Twój umysł działa tak, że jest ciąg wydarzeń, ale jak mu się kończy miejsce, to on je kompresuje i dziwnym trafem wszystkie się na siebie nakładają. Zostałaś złapana w moje sidła.
Nie, to ja cię złapałam w swoje sidła, to ja...
Teoretycznie Klaudia mnie zaprosiła, bo ona zawsze się dopraszała o spotkanie, żebym wyszedł z jej znajomymi, żebym z nią wyszedł, ale taka była prawda, że jak już się spotkaliśmy z jej znajomymi właśnie w tych pawilonach, to nagle dziwnym trafem wszyscy znajomi mieli coś do roboty i się ulotnili.
Pamiętam to!
Powiedz mi, że to nie było zaplanowane.
Oczywiście, że to było zaplanowane.
Czy to było na zasadzie, ej dobra, przyjdzie tu, słuchajcie, jak tu przyjdzie, 2 minuty siedzicie z zegarkiem w dłoni i wtedy było po 2 minutach Klaudia.
Ale ja szczerze mówiąc... A moi znajomi po 2 minutach postanowili, że sobie idą. I tak jak powiedział Mateusz, 30 minut później znaleźliśmy ich w lokalu obok. Jeżeli kiedykolwiek było wam niezręcznie, to uwierzcie, nie było wam tak bardzo niezręcznie jak mi. Pierwsza randka. Pierwsza randka to było po moim wyjeździe do Hiszpanii, właśnie kiedy się obraziłam, on się postanowił zreflektować i mnie zaprosił. I najpierw poszliśmy do kawiarni francuskiej, tak, w której długo rozmawialiśmy między innymi o astrofizyce i udawał, że jest taki mądry, a potem wyszło szydło z wora.
To była pierwsza randka?
<laughs>
Udało. Excuse me?
Mateusz, od tamtego popołudnia już nigdy więcej nie rozmawialiśmy o astrofizyce.
Udało.
Chcesz mi to jakoś wytłumaczyć?
Tak, bo widziałem, że nie rozumiałaś połowy z tego, co do ciebie mówię, więc odpuściłem ten temat.
Bitch!
I długo rozmawialiśmy o ulubionych filmach i mnie totalnie oczarował. Potem poszliśmy na piwo do pawilonów <laughs> warszawskich, czyli takiej studenckiej miejscówy. I jak wypiliśmy to piwo, to wtedy gadka kręciła się już zupełnie inaczej. Pamiętam, że to było mega dziwne, bo Mateusz opowiadał mi o swoich byłych dziewczynach na pierwszej randce. Tak było! Tak było!
Nie opowiadałem o swoich byłych dziewczynach, tylko o imprezach, przez które dziewczyny...
Tak było! Na których całowałeś inne dziewczyny. O wiele lepiej, moi drodzy. To w ogóle zmienia postać rzeczy. I chyba chciał mnie zrazić i zobaczyć, czy ucieknę, ale nie uciekłam, więc chyba poszło dobrze.
Była zdesperowana.
I na końcu poszliśmy na taras widokowy przy Zamku Królewskim, gdzie było super romantycznie i rozmawialiśmy o naszej miłości do teatru. I myślałam, że mnie tam pocałuje, ale gówno, nie pocałował mnie. I nawet mi było zimno i nawet nie dał mi kurtki.
Mi też było zimno, dlaczego mieliśmy we dwójkę marznąć?
To co ja miałam tobie oddać?
Ty zawsze marzniesz.
Ja wiem, <laughs> że mam podejście feministyczne, ale w tamtej akurat sytuacji mogłeś zaoferować mi kurtkę.
Byłaś ubrana... Zresztą trzeba było powiedzieć, ej mordo, zimno mi, a nie...
Mordo, dawałam ci takie jasne sygnały. Trochę wieje.
Myślałem, że to były takie zalotki.
Zalotki.
Mam nowe paznokcie. Pierwszą randką było to, jak poszliśmy w Warszawie na Chmielnej do kawiarni Vincent. Później poszliśmy na spacer po Nowym Świecie, a skończyliśmy na piwie w pawilonach.
No, pomyliłeś tutaj. Nasza pierwsza randka była dobra. Muszę przyznać, że naprawdę świetnie się bawiłam na niej.
Była to... Dobrze ją zaplanowałem.
Świetnie się bawiłam, Mateuszku.
Ja też cieszę się, że się świetnie bawiłaś.
A ty? Ej!
Ja dla twojej przyjemności tam byłem.
Ładnie się ubrałam!
Nie, to prawda, była faktycznie bardzo udana pierwsza randka. Już dawno nie miałem takiej dobrej. Z tydzień takiej dobrej randki nie <laughs> Przepraszam. No.
Nie ręczę.
Macie buziaki.
Nie ręczę za siebie.
No. Śmieszna historia. <laughs> Obawiam się, że to będzie ta sama historia.
Okej. Jeżeli chodzi o śmieszną historię, to zdecydowanie było to podczas kiedy próbowałam go namówić na spotkanie. Kiedyś powiedział, hej, za 20 minut kończę, pracował wtedy w sklepie obuwniczym, może byś wpadła, to nie wiem. Nie powiedział, że gdzieś pójdziemy, ale może byś wpadła. Więc ja tam poszłam, poczekałam 20 minut przed sklepem na ławce na niego. No i jak on zamknął sklep, to zaczęliśmy rozmawiać, szliśmy tam w stronę metra i ja zaczęłam rozmowę i mówię, no to co, gdzie dalej idziemy?
Powinna ci być głupio.
Gdzieś na piwko albo może chcesz, nie wiem, zjeść jakąś kolację? On, nie, nie, tam czeka mój kolega i będziemy przewozić sofę, także cześć! <laughs> Więc wychodzi na to, że ja jak idiotka czekałam na faceta 20 minut, aż skończy pracę, po to, żeby zamienić z nim 3 zdania i żeby powiedział cześć. Dziękuję bardzo.
<laughs> Przepraszam.
Jak zgasić kobietę w 10 minut?
Tutorial Mateusza.
W każdej sytuacji nie mówicie, mam dziecko, mam żonę, przewożę sofę, <laughs> koniec.
Tak. Chcecie uciec z niechcianej randki? Niech wasza przyjaciółka do was zadzwoni. Co? Trzeba przewieźć sofę? Przepraszam, nie mogę, muszę stąd iść.
To teraz pozwólcie, że puścimy wam wersję z drugiej strony, jak to wyglądało.
Mhm, jestem bardzo ciekawa.
Prawdziwą. Śmieszna historia jest taka, że jak jeszcze pracowałem w sklepie z butami w Złotych Tarasach, to Klaudia bardzo nalegała, żebyśmy się spotkali, że ona może wpadnie, bo jest w okolicy dziwnym trafem, więc ja pamiętam, że jakby zupełnie moje myśli były we wszystkich kierunkach, bo tu gdzieś obsługiwałem klientów, tu coś miałem do załatwienia, tu uczelnia, tu Klaudia i pamiętam, że mówiła tak, tak, to ja wpadnę.
Ja nalegałam?
Ja tak odruchowo powiedziałem, dobra, wpadaj. Po czym na koniec pracy dostaję SMS od mojego kolegi, to co, załatwiamy dzisiaj? I ja tak myślę, cholera, o czymś zapomniałem.
To brzmi, jakbyście byli w jakiejś mafii.
Okazało się, że ja wtedy musiałem się przeprowadzić z jednego mieszkania do drugiego i musiałem przewieźć sofę. I mój kolega pożyczył od ojca swój samochód, który miał naczepę, który mieścił wielkie, duże gabaryty. I właśnie tego dnia kolega po mnie przyjechał, więc Klaudia przyszła pod mój sklep, powiedziała, cześć, widzimy się. A wtedy powiedziałem, o kurczę, wiesz, jest taka sprawa, muszę iść przewieźć sofę. <laughs>
Ciekawe jest to, że ten kolega wspomniany po latach mi powiedział, że jak wszedłeś do busa, to pierwsze co mu powiedziałeś:
Widzisz tą dupę, co tam stoi? Leci na mnie.
wytłumaczysz to jakoś? Wytłumaczysz to jakoś?
Czekaj, czekaj. A czy kłamałem? Czy kłamałem? Powiedz mi tylko, czy kłamałem.
Ale nie musiałeś tego mówić! Jeszcze zabawne jest to, że jak pracowałeś w tym sklepie obuwniczym, bo ludzie często piszą, serio, Mateusz był twoim crushem, naprawdę? Tak, naprawdę, ja byłam totalnym stalkerem, jak pracowałeś w tym sklepie obuwniczym. Pamiętam, że moją przyjaciółkę Kasię kiedyś zaprowadziłam do Złotych Tarasów i zza winkla pokazywałam jej, widzisz tamtego? Schowaj się, tamten, tamten, widzisz? To on, to on, to ten, o którym ci mówiłam. Więc ja cię nawet stalkowałam. Ale to nie była jedyna śmieszna rzecz, o której chciałam opowiedzieć, więc wracamy do mojej historii.
A ty kontynuujesz swoją historię?
Mhm. Oprócz tego, moim zdaniem śmieszną historią jest to, że dużo moich znajomych mnie przestrzegało przed nim, bo mówię, Mateusz robił mi taką próbę ognia, że na początku był taki bardzo zdystansowany, zachowywał się wręcz dziwnie, tak jak ta akcja z sofą.
Każdy czasami musi przewieźć sofę.
Kto nie przewiózł nigdy sofy, niech pierwszy rzuci kamień.
Dokładnie, albo napiszę w komentarzach. Nie ma w tym nic śmiesznego, że jej znajomi próbowali mnie oczernić w jej oczach.
Słuchaj, chyba nie jest źle. Zakończyliśmy oglądanie i dalej jesteśmy razem. Chyba że chcesz ze mną zerwać w tej chwili.
Rozważam to, ale nie róbmy tego na kamerze, bo później jest dobra drama w internecie.
Okej.
YouTuberzy zerwali z sobą! A, w filmie!
Na razie jest dobrze.
Na razie jest dobrze.
Nie wiemy, czy to było dla Was w jakikolwiek sposób ciekawe. Mam nadzieję, że dla długoletnich członków Ligi Absurdu tak, bo w końcu dowiedzieliście się czegoś więcej o nas. I jeżeli spodobała Wam się ta forma, to za jakiś czas rozważamy, żeby zrobić taką wersję naszego poznania się, ale żeby opowiedzieli ją nasi znajomi.
Jak to z ich perspektywy wyglądało.
Więc jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, jak nasi znajomi nas postrzegali, być może znajomi Klaudii mają dużo do powiedzenia na mój temat, najwyraźniej, jak już się dowiedzieliśmy, dajcie znać w komentarzach oraz dajcie znać w komentarzach, czy nigdy nie przewoziliście sofy, bo jak tak można?
<laughs> Jak już się dowiedzieliśmy. Jestem bardzo ciekawa, co teraz Liga Absurdu o nas sądzi. Zaraz suby w dół w ogóle. Co to za historia poznania się bez sensu?
Żadna historia, nie jesteście parą, nie zasługujecie na to miano.
Jeżeli jednak was do siebie nie zraziliśmy, to zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapki w górę.
A my widzimy się z wami już w kolejnym odcinku.
Wesołych walentynek albo dnia singla. Do zobaczenia, cześć i czołem!
Nara!
Pa!
Раз, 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 это хардбас. Я спортивках Адидас и на Найке пацаны слушают хардбас.